Witam Cię w podcaście o zarabianiu na Amazon K D P. Nazywam się Przemysław Bogdan i jestem twórcą programu K D P Elite, pierwszego programu w Polsce uczącego tworzyć książki medium i high content metodą K D P Triple Win System. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czym jest Amazon K D P i w jaki sposób można na nim zarabiać. Na pewno kiedykolwiek myślisz o zakupach internetowych, to znasz sklep Allegro. Nie wiem, czy jest jakiś Polak przed czterdziestym czy nawet pięćdziesiątym rokiem życia, który nigdy nie kupił czegoś na Allegro. Allegro w Polsce rządzi. Jak bardzo rządzi? Także w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku netto jego przychód wyniósł dziesięć przecinek osiemnaście miliarda złotych. Czy może być coś lepszego? Czy może być coś większego? Tak, tym czymś jest oczywiście Amazon. Amazon zarobił siedemset pięćdziesiąt pięć miliarda złotych, czyli siedemdziesiąt cztery razy więcej niż Allegro. Allegro jest bardzo duże, ma aż dziewiętnaście i pół miliona aktywnych użytkowników, ale Amazon ma aż trzysta piętnaście milionów aktywnych użytkowników i z tego dwieście trzydzieści milionów z nich mieszka w Stanach Zjednoczonych i co jest piękne dla sprzedawców, mają oni podpięte karty pod, do, pod Amazon, co oznacza, że kupują jednym kliknięciem. Tylko w czwartym kwartale, czyli w przeciągu trzech miesięcy, są to ostatnie miesiące w roku, tak zwany Q cztery, sprzedawcy na Amazonie w ubiegłym roku zarobili sto sześćdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. Dla porównania jest to dwa razy więcej niż roczny budżet Polski, więc to jest właśnie Amazon. A co to jest K D P, czy jak niektórzy mówią po polsku K D P? Ten skrót oznacza Kindle Direct Publishing i chodzi, i chodzi tutaj o sprzedaż książek. Jest to platforma dla sprzedawców na Amazonie, która umożliwia sprzedawanie książek w systemie Print on Demand. Co to znaczy Print on Demand? Print on Demand oznacza to, że ty takiej książki w rzeczywistości nigdzie nie wysyłasz, nigdzie jej nie magazynujesz, jak w przypadku fizycznych produktów, ale wszystko od A do Z dzieje się w Twoim laptopie.
Ta książka jest publikowana i już Amazon o wszystko się troszczy. Kiedy ktoś tą książkę kupi, którą ty stworzyłeś i załadowałeś przez swój panel K D P, to Amazon ją drukuje w najbliższym magazynie tej osoby, która gdzieś mieszka w Nowym Meksyku czy też w stanie Waszyngton i wysyła do niej, obsługuje zwroty, obsługuje wszystko od A do Z. Ty o to się w ogóle nie martwisz. Ty jedynie co, to otrzymujesz swoją część zapłaty, która z reguły na książce wynosi między dwadzieścia a pięćdziesiąt złotych. Jest to tak zwane royalties. Po naszemu to są tantiemy. Bardzo fajna koncepcja i bardzo niski poziom stresu tego, tego biznesu. Koncepcja ogólnie tego biznesu jest prosta, a mianowicie taka. Tworzysz książkę w oparciu o popyt, a nie o pomysł. Czyli zupełnie odwrotnie niż większość autorów y, tworzy książki. Dlatego, że z reguły to jest tak, że mam książkę, chcę napisać książkę o tym, o tym i o tym, a potem myślę, no teraz jak ja mam to sprzedać. Natomiast biznes K D P polega na tym, że działasz odwrotnie. Ty stajesz się taką białą kartką, gdzie twoje jakby zainteresowania, twoja ekspertyza gdzieś tam się liczy, ale jest ona naprawdę drugorzędna. I poprzez specjalistyczne narzędzia badasz, co się sprzedaje, jaki rodzaj książek, jakie tematy się sprzedają i kiedy widzisz, że jest tam bardzo duża szansa, to wtedy tworzysz taką książkę w oparciu o popyt i masz ogromnie dużą szansę wtedy na powodzenie. Czyli jeszcze raz, nie pomysł, ale popyt. Czyli co się sprzedaje, a nie to, co ty i ja mamy w głowie i co chcemy pisać i wydawać. Więc ten proces jest bardzo prosty. Na początku wykonujesz tak zwany research, później następuje proces stworzenia książki i tutaj też są zawsze dwie opcje. Pierwsza z nich, taka książka, taką książkę tworzysz zupełnie samodzielnie od A do Z, pisząc ją z pomocą A I typu ChatGPT albo Claude, czy też jeszcze inny program jak Dibbly Create. Tych narzędzi jest już dzisiaj sporo na rynku. Oczywiście jest to, jest to książka wysokiej jakości. Nie piszesz takiej książki w jeden czy w dwa dni, ale tak naprawdę około tygodnia do dziesięciu dni zajmuje Ci cały proces, żeby to miało naprawdę wysoką jakość i otrzymało potem wysokie recenzje. A następnie ta, e, tworzysz okładkę w programie graficznym typu Canva albo jakikolwiek inny. Natomiast jeśli chcesz oczywiście ten proces pominąć i nie chcesz tworzyć takiej książki, to wtedy zlecasz to specjalistom i tylko robisz ten research i dostajesz gotową książkę. Co następnie robisz? Logujesz się do panelu K D P swojego jako sprzedawca I taką książkę publikujesz, za dwa dni ona jest na Amazonie i jeśli ktoś ją kupuje, to Amazon wypłaca Ci Twoje royalties, tak jak już mówiłem, w wysokości między dwadzieścia a pięćdziesiąt złotych na Twoje konto bankowe. I jaka jest duża, jaka jest duża szansa na powodzenie w tego rodzaju biznesie? I tu również nie musimy zgadywać, bo z pomocą przychodzą nam dane, które już wiemy, że gdybyśmy wszystko podsumowali, czyli tych sprzedawców, którym wychodzi świetnie, tych, którym wychodzi tak średnio i tym, którym wychodzi bardzo słabo, to okazuje się, że średnia jest taka, że jedna książka sprzedaje się w mm, około ilości dwustu sztuk, co przekłada się na zarobek około piętnastu tysięcy złotych. Może Ci pójść oczywiście gorzej, ale może Ci pójść dużo, dużo lepiej. No i teraz w takim razie, jakie są to książki? Jakie książki my możemy publikować? Wyobraź sobie piramidę. Na samym dole piramidy, która jest największa, mamy książki, które aż trudno nazwać książkami. My w Polsce nazwalibyśmy je raczej zeszytami. Są to zeszyty w linie, zeszyty gładkie, w kratkę, w nuty, czy nawet w kropki, tak zwane bullet journale, ostatnio dosyć modne. I oczywiście <laughs> bardzo łatwo stworzyć tego rodzaju publikacje. I dlaczego one się dobrze sprzedają? Bo zamiast nudnego zeszytu można na przykład stworzyć zeszyt dla zapalonego piłkarza, chłopca, gdzie jest dużo fajnych grafik związanych z futbolem, czy jakiś śmieszny cytat dla kolegi z pracy i wtedy zamieniasz w rzeczywistości ten zeszyt w podarunek, który może być dodatkiem do jakiegoś prezentu na niezobowiązującego na święta, czy na jakiś specjalny dzień, czy na urodziny. Tak zwany gag gift, czy white elephant gift, bardzo, bardzo popularne zwroty. I można się zdziwić, jak bardzo dobrze takie produkty mogą się sprzedać. Później troszeczkę wyżej w tej piramidzie są książki, które my nazywamy low content, czyli jeszcze raz ten pierwszy nazywamy no content, czyli nie ma tam <laughs> żadnej treści. Później mamy low content. Są to takie pozycje, które też trudno nazwać książką w języku polskim, dlatego że one zawierają bardzo mało treści i jest to treść, która jest powtarzalna, czyli mamy tutaj różnego rodzaju planery, czy tak zwane logbooki, choćby na przykład dla osób, które mierzą sobie ciśnienie krwi, albo przyjmują tabletki, albo wiele, wiele, wiele jeszcze innych, czy na przykład tak zwane ostatnio popularne habit tracker, tracker, czyli patrzysz sobie codziennie, jak się czujesz i oceniasz swoje samopoczucie, monitorujesz swoje samopoczucie. I te książki, one mają powtarzalną treść, praktycznie tą samą na każdej stronie.
Czyli tą książkę, książkę, ten, ten logbook, czy ten już nie zeszyt, ale tą pozycję jest troszeczkę trudniej stworzyć, ale nie aż tak trudno, bo są dostępne gotowe template'y, które ten proces bardzo ułatwiają. I ja kiedy zaczynałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to od tych właśnie pozycji zaczynałem, od no content i low content, cieszyłem się moimi pierwszymi sprzedażami. Jednak wyżej jeszcze mamy, to już jest ta piramida, staje się coraz mniejsza i tam ta konkurencja jest coraz mniejsza, ale z kolei poziom trudności, więcej trzeba się wysilić, żeby takie książki stworzyć. Mamy tutaj tak zwany medium content. Medium content polega na tym, że tej treści jest już dużo więcej i ta treść się już nie powtarza na żadnej stronie. Przykład takiej książki, wyobraź sobie, że chcesz stworzyć książkę pierwsze sto słówek w języku niemieckim. I każda strona to jest obrazek piękny, kolorowy, na przykład pszczółki i słowo po niemiecku, jak ta pszczółka się po niemiecku nazywa, nie wiem, bo nie powiem. I to jest już taka książka, którą dużo trudniej stworzyć, ale można ją zamówić od A do Z. Miałem klienta w zeszłym tygodniu, który na tą niszę się zdecydował i buduje, będzie budował brand, czyli markę tworzył w obrębie jednego z języków. Właśnie jedna z jego książek będzie na tym polegała. I nie wydał wcale tak dużo pieniędzy, nie tworzył jej sam, wszystko zlecił od A do Z, po około dwóch tygodniach opublikował swoją pierwszą pozycję. I mamy w końcu książki high content, czyli tak zwane już normalne książki, gdzie jest już treść, dużo tej treści. Z reguły takie książki mają między dwadzieścia a trzydzieści tysięcy słów, czyli około stu dwudziestu, stu czterdziestu stron. I te książki, co jest tutaj fajnego, że można je już w wielu formatach wydawać, czyli już nie tylko taki zwany, tak zwany paperback, czyli taka książka papierowa, bo nawet w przypadku tej książki medium content, o której przed chwilą mówiliśmy, no to nie ma sensu przecież jej publikować jako czy audiobook, czy jako ta wersja elektroniczna, bo dzieci takich rzeczy nie czytają. Ale tutaj ten high content może być zarówno w wersji elektronicznej, może być zarówno w wersji audiobooka, czyli próbując, czyli publikując jedną książkę, w rzeczywistości korzystamy przynajmniej z trzech formatów. No oczywiście jeszcze mamy tak zwany hard cover, czyli książka, um, książka, która nie jest w miękkiej, tylko w twardej okładce. I ten mój system K D P Triple Win System opiera się tylko i wyłącznie Na publikacji książek medium i high content. I coś, co kiedyś wydawało mi się, że jest wielką przeszkodą, czyli ta początkowa trudność zrobienia takiej pozycji, okazuje się, że ta przeszkoda jest w rzeczywistości korzyścią, dlatego że pozwala ona odsiać osiemdziesiąt przynajmniej procent konkurencji ludzi, dla których to się wydaje zbyt wielkim wysiłkiem, żeby tworzyć tego rodzaju książki, a im mniejsza konkurencja, tym bardziej przewidywalne staje się Amazon K D P jako model biznesowy. Więc jeszcze raz, e, powtórzmy sobie, że nie ma żadnego magazynowania, żadnej obsługi zwrotów, żadnego kontaktu z klientami, bardzo niski poziom stresu. Dlaczego tak fajny jest ten model biznesowy i co mnie osobiście do niego przyciągnęło? Mało jest biznesów aż tak bardzo pasywnych jak ten. I kiedy pewnie słyszysz to słowo pasywny, to uśmiechasz się pod nosem, tak jak ja się uśmiecham też, kiedy to słowo słyszę, bo ono wymaga wyjaśnienia. Nie ma biznesów stuprocentowo pasywnych. Kiedy czyta się klasykę Roberta Kiyosakiego, Bogaty ojciec, biedny ojciec, i on tam pisze o biznesach pasywnych, ma na myśli nieruchomości. Każdy, kto kupił kawalerkę dwie lub trzy, wie, jak bardzo niepasywny jest to rodzaj biznesu. Po pierwsze, trzeba mieszkać w miarę blisko tych miejsc. Nie możesz mieszkać gdziekolwiek na świecie i mieć coś w Polsce, bo to aż się prosi o poważne kłopoty, ból głowy i brak snu i tabletki po jakimś czasie, dlatego że trzeba dojeżdżać, a tutaj rura, a tutaj taki klient, a tutaj taki, a tutaj czynsz. Wszyscy, którzy się tym zajmują, wiedzą, że to nie jest zupełnie pasywny biznes i nie ma stuprocentowych biznesów pasywnych. To kiedy mówimy o pasywności biznesów, czy ten zwrot, który ostatnio jest tak bardzo modny, biznes na autopilocie, mówimy tu o tym, że trzeba wykonać jakąś pracę u podstaw i okresowo tego doglądać, ale faktycznie zarabiasz, kiedy śpisz. Dlatego ja bardzo lubię ten zwrot i używam go bardzo często. Zarabiaj, kiedy śpisz, bo faktycznie tak jest, szczególnie w K D P, dlatego że cała sprzedaż odbywa się wtedy, kiedy śpisz, bo wtedy jest dzień w U S A, więc wyobraź sobie taką sytuację, że rano się budzisz, robisz sobie kawę i odpalasz swój panel i widzisz, jaka jest tutaj sprzedaż. Albo nawet masz jakieś inne plany na dany dzień, tak jak my mieliśmy dwa dni temu urodziny naszej córki. Pojechaliśmy do Mandorii w Łodzi.
Cały dzień spędziliśmy razem z rodziną, wspaniale się bawiąc, a sprzedaż z tego dnia całkowicie pokryła taki wyjazd, nawet można powiedzieć z nawiązką. I o tym mówimy, że jest to biznes pasywny. Właśnie rozmawiałem z jedną, z jedną z osób, której pomagałem wystartować jakiś czas temu w tym biznesie. Zaczęła publikować kilka lat temu, ale po opublikowaniu kilku książek, kiedy zaczął się już taki fajny z tego dochód, ze względu na wyzwania związane z macierzyństwem, drugim dzieckiem, zrobili sobie z mężem pauzę w tym biznesie i o dziwo okazało się, że książki cały czas się sprzedawały i dosłownie dzisiaj przed tą rozmową dostałem wspaniałe wideo, wspaniałą recenzję od tej osoby, która, która powiedziała mi, że praktycznie ten pasywny dochód, bo w ich przypadku jest już bardzo, bardzo pasywny, nie wiem, rzadko zaglądają, żeby coś zrobić tam, raczej tylko zaglądają, żeby zobaczyć, jakie, jakiej sumy mogą się spodziewać. Mówi, że płacą praktycznie za każde zagraniczne wakacje te książki, za samochód, który mogli sobie kupić i to nie taki, jaki musieli kupić, ale taki, jaki chcieli kupić. Także naprawdę bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o to, jak, jeśli wysoko na liście Twoich wartości jest ta wolność czasowa i nieuwiązanie czasowe, że, że kiedy chcesz mieć wolne, to je masz, no to K D P, Amazon K D P jest absolutnie świetnym modelem biznesowym. Ale z drugiej strony muszę powiedzieć, że jest to biznes, to nie jest szybki sposób na łatwy zarobek. Jeśli kiedykolwiek coś takiego usłyszysz, to ja w ogóle kiedy coś takiego słyszę, to mi się od razu zapalają wszystkie czerwone lampki i czuję, że zaraz ktoś chce mnie na coś tutaj naciągnąć. Kiedy mówię, a jest to łatwo, jest to szybko, wszystko zrobisz sam, nie potrzebujesz pieniędzy na inwestycje, no to wtedy lampka po lampce mi się zapala, bo oczywiście jeśli coś wydaje się zbyt piękne, żeby było prawdziwe, no to zgadnij co. Oczywiście jest to zbyt piękne, żeby było prawdziwe i rzeczywistość jest inna. K D P, Amazon K D P to jest biznes. On wymaga nauki, on wymaga poświęcenia czasu, on wymaga też inwestycji, ale satysfakcja jest ogromna. I też, co dla mnie jest szczególnie ważne, jest to ten rodzaj biznesu, który daje duży, dużą dozę takiego osobistego spełnienia. Nie tylko chodzi o zarabianie, ale masz wrażenie, że zarabiasz, ale równocześnie czyjeś życie zmienia się na lepsze. To jest wspaniałe. Wyobraź sobie, że Jesteś autorem książek, trzech, czterech, pięciu, może dziesięciu i kilka tysięcy Twoich pozycji jest na półkach Amerykanów, Kanadyjczyków, Australijczyków, ludzi na całym świecie. I te książki rozwiązały ich problemy. Skąd to wiesz? Ponieważ wystawili Ci na Amazonie wspaniałe recenzje, polecając te książki innym czytelnikom. Czy to nie jest duży poziom spełnienia, kiedy porównasz to do innych modeli biznesowych, tradingu i innych takich jakby rzeczy, gdzie w rzeczywistości jedyne, o co chodzi, to zarabianie pieniędzy. No i na koniec zostawiłem jedną z niesamowitych korzyści, o której nawet nie wiedzą osoby, które się tym zajmują, a mianowicie, że ten rodzaj biznesu można sprzedać. Tak, można go sprzedać, jest wyjście z niego. Ja sam asystowałem w pięciu sprzedażach, byłem jako ekspert wynajmowany i najdroższy, w jakim ja osobiście asystowałem, został sprzedany za pięćdziesiąt tysięcy dolarów, ale znam osoby osobiście, które sprzedały swój biznes K D P za ponad osiemset tysięcy dolarów, doprowadzając go do około dziesięciu tysięcy dolarów miesięcznego zarobku. Z reguły odbywa się to tak, że są pewne strony, gdzie się ten biznes wystawia, jest on tam przez specjalistów wyceniany i można zdziwić się, jak szybko kupiec się na to znajduje, bo są ludzie, który, u których po prostu pieniądze leżą i wiedzą, że, że te pieniądze inflacja zżera, szukają, gdzie mogą je zainwestować, w jaki rodzaj biznesów mogą zainwestować, a K D P jest jednym z bardziej przyjaznych biznesów do ludzi, którzy wcześniej, nigdy wcześniej biznesem internetowym się nie zajmowali. Także powoli już będziemy kończyć. Mam nadzieję, że przybliżyłem troszeczkę Ci ten temat, może Cię zaintrygowałem, a może już znałeś wcześniej Amazon K D P. Daj znać, czy już o tym słyszałeś, co o tym myślisz. A jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, to pod tym nagraniem jest link do darmowego szkolenia. Możesz w niego wejść i zobaczyć już na żywo, jak taki proces takiej, tworzenia takiej książki faktycznie wygląda, do czego bardzo, bardzo Cię zachęcam. A ja już się z Tobą żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.